Siemanko widzowie, witamy w kolejnym materiale. Dzisiaj nic wspólnego z bodykitem. Dzisiaj rzeczy, które muszą być zrobione przy samochodzie. Czyli dzisiaj będziemy wymieniali klocki, które mamy, przód, tył. E, nie dzisiaj, ale w tym filmie też będziemy jeszcze wymieniali sami pasek. Czyli tak naprawdę pokażemy wam rzeczy, które można samemu zrobić w domu, a wy przepłacacie za to u mechaników.
<laughs> Tak.
<laughs> I to często bardzo przepłacacie u mechaników.
A to jest bardzo proste.
No i tak jak widzieliście w ostatnim filmie, wydrukowaliśmy już pierwszą część bodykita, skleiliśmy ją, przymierzyliśmy do samochodu, zdecydowaliśmy się na drukowanie. Na ten moment mamy dodrukowany oprócz tego nadkola próg, który wam się wyświetli tutaj na zdjęciu. Możemy wam tak zaspoilerować, bo wiecie, że to będzie drukowane. Także body kit w kolejnych materiałach, bo musi nam się trochę wydrukować, żebyśmy mieli co z tego robić.
No.
No i co, zabieramy się za zmianę klocków, więc zapraszamy do oglądania.
Najpierw musimy poluzować śruby na ziemi, bo jak koło jest w górze, to będzie nam się kręcić razem ze śrubą. Więc luzujmy je. Kupiliśmy sobie takiego pięknego bara.
No niestety jest y, za nisko i musimy najechać na najazdy, także trochę dokręć.
No chciał, nie chciał, tak. Dokręcę to na lekko i tak.
<laughs> O, to jest taka klamra, którą trzeba pościągać i dopiero wtedy możecie wybić piny i ściągnąć blaszki. No tak niestety spróbuję tutaj z jasnością powalczyć, żeby to lepiej było widać. O, teraz widać.
Wybijam piny, które trzymają. Dobra, i resztę sobie wyciągam z tyłu. Dobra, blaszka jest. I tyle, wyciągamy zaciski i gotowe.
No.
Znaczy te zaciski.
Klocki wyciągamy.
Klocki. Tylko muszę je troszkę...
Ole, jaki stan widzę. Uh, uh, uh. Szybkie luzowanie młotkiem.
Już wiesz, czemu ludzie dają to do mechanika, bo im się nie, <laughs> nie chce z tym babrać.
Nie chcę, <laughs> nie chcę tego zdejmować.
No tak, bo utknął teraz i co? Nie mogę go wyjąć.
To jest stary, czyli tu już praktycznie nie ma nic tej, tego momentu ścieralności, a to jest nowy. Tak naprawdę na pół palca.
No ten już tutaj ma ten... To wydaje dźwięk, jak już zostaje mało klocka. To ten już ma urwane to.
A na tym...
Wciskam tłoczki po to, żeby mi się zmieścił duży hamulec, bo wcześniej klocek był cienki i tłoczki są wysunięte. Muszę je cofnąć z powrotem do pozycji zero, żebym był w stanie wcisnąć tu nowy, szeroki yy, klocek.
No, tutaj w środku, nie wiem czy to będzie widać, tu macie takie tłoczki. To jest jeden i drugi. Po prostu one podczas, jak się ściera klocek, no to po prostu zaczynają się cofać, żeby dociskać bliżej tarczy. No i tak naprawdę jak już długo y, klocek był cienki, no to one były w jednym miejscu tak naprawdę i one się zapiekły. I teraz po prostu Wiktor musiał na siłę je odciągnąć, żeby wsadzić nowy, żeby było miejsce po prostu na nowy, który jest szerszy. No widzicie, jak sobie leciutko wszedł.
Wkładam jeden. I teraz wypchnę drugą stronę. Dobra.
To macie taką dziurkę w pinie po prostu i wkładacie blokadę. I teraz, żeby zacisnąć tą blaszkę, no to po prostu pierw ją wkładacie i wtedy wciskacie dolnego pina.
Tak jest. No, chyba młotek lepszy.
Młotek zawsze jest lepszy.
Młotek najlepszy do wszystkiego. No i git. Blokada znowu pina. Obrócę go, żeby blokada była bezpieczna. W sumie ten też bym dał w górę. Okej. Finito.
I klocki wymienione z jednej strony.
Gotowe.
No co, zakładacie koło i tak naprawdę jedna strona zrobiona.
Już od razu.
A teraz idziemy robić drugą stronę z przodu. No i wrócimy do Was tak naprawdę, jak będziemy zakładali tył. No i tutaj ze śrubami i z kołem, no to jest to samo. Zakładacie koło, dokręcacie śruby, ale nie na maksa. I dopiero wtedy opuszczacie samochód i wtedy dokręcacie śruby na maksa. Teraz czas na tył. Tak jak widzicie, tu minimalnie się różni, no ale ta sama zasada. Wyciągamy piny, blaszkę, no i wkładamy nowe klocki tak naprawdę.
Nie, z drugiej strony są wybijane. Bardzo to nie pomaga. Spróbuję wyjąć. Tak. Kurde, strzelające blaszki. Muszę się zdać na to, że one wyjdą łatwo.
Idą łatwo, zobacz. A tutaj jak...
A, no to jest względne.
Weź, <laughs> weź z tamtym porównaj.
Może ten jest jeszcze duży, ale ten to jest bardzo duży.
No. Dobra, no co? I tak już jak mieliśmy wymieniać, wymieni, wymieni się wszystko.
No da, no. O, po tej stronie idealnie wchodzą, a po drugiej jak zwykle z młotkiem trzeba.
Ale obiłeś.
Ale obiłem. I to dobrze, że teraz to robimy, zanim są pomalowane. <laughs> Już potem nie dotykamy tego, będą perfekto zielone.
No i tak jak widzicie, tył już też mamy gotowy. Idziemy zrobić drugą stronę i trzeba sprawdzić, czy to wszystko działa. No ale na dzień dzisiejszy tak naprawdę to już będzie wszystko i widzimy się kolejnego dnia, jak będziemy wymieniać pasek. Parę dni później klocki sprawują się bardzo dobrze. Teraz hamuję, więc nie musimy się martwić o swoje życie. No i e, dzisiaj wymieniamy pasek. No ogólnie no z tym to może być trochę ciężej, chociaż wiemy, jak to jest skonstruowane. Ale zaraz wam pokażemy cały proces. No tutaj macie pasek. Samochód jest już podniesiony na kobyłkach, także on już wisi sobie w powietrzu. No i po prostu teraz Wiktor będzie rozrysowywał sobie na kartonie, jak idzie to.
Tu mamy tu duże koło.
Jak ten pasek sobie idzie tam na dole.
Tu mamy takie koło, tu mamy duże na dole koło. Tu mamy mniejsze kółko, to jest chyba napinacz. I tu jeszcze małe. I pasek jedzie. No trochę skopałem, ale dobra, nie, to może być tędy, tędy, tędy na dół i zawija nad napinaczem. Tak, samą górą, przez napinacz. Ok.
No, chodzi, chodzi. No i teraz ja wchodzę pod spód. No i tutaj macie spód auta. I teraz tak naprawdę tu jest ta jedna śrubka. Ja ją będę musiał poluźnić, a Wiktor wtedy będzie ściągał stary pasek i zakładał nowy. No i jak ściągniemy pasek, no to trzeba po prostu porównać je długościowo, czy dobry zamówiliśmy, bo trochę się naszukaliśmy też pasku do tego, tak samo jak oleju do skrzyni.
No.
No ale nic, zaczynamy. Ja wchodzę na dół, odkręcam i wtedy Wiktor go wyciągnie. Tak. Pasek ściągnięty, tak jak widzieliście, minuta roboty. Teraz trzeba wziąć nowy i sprawdzić, czy długościowo one są takie same.
No, ten może być troszkę krótszy, bo nie jest rozhuśtany.
No ta, no. Nie no, git jest.
Takie samo.
Grubościowo też, nie? Też.
Grubościowo też.
Dobra. No to mamy nowy paseczek. Wiktor zakłada, a ja od spodu przykręcam i robota skończona.
Patrzę.
Pasek założony. Teraz odpalamy i będziemy sprawdzać, czy piszczy, czy nie, bo tamten już piszczał przy odpalaniu. Zero piszczenia.
Super działa.
Super działa, pasek wymieniony. Także no co, w tym filmie to już będzie na tyle. Rzeczy poboczne tak naprawdę zrobione.
No, serwisowe też ważne rzeczy, nie tylko drukowanie body, zresztą z body długo schodzi, więc...
No. No ale mechanicznie już mamy wszystko zrobione.
Tak, teraz tylko body kleimy i kończymy projekt.
Body kleimy i jazda.
Mam nadzieję bez komplikacji.
Dobra, to dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapeczki w górę. No i zapraszamy oczywiście na naszego Instagrama. Na razie.
Na razie.